Cześć, witajcie, tu Creep Hunter i to jest drugi odcinek Pokemony w Minecrafcie. Yy, jak widzicie, tutaj już yy, postawiłem pochodnie na płotkach, przez co bardzo fajny efekt w nocy. O, właśnie wschód, to już mniej to widać. Yy, dzisiaj robimy kolejnego Pokemona trującego, mianowicie Tangela. Yy, pomyślałem, że serie to będą rodzaje Pokemonów i tak będą wychodziły jak najczęściej, czyli teraz właśnie w tej pierwszym sezonie, o dokładnie, będą wychodziły Pokemony tra-, e, trujące, przepraszam. Tak, sporo Pokemona już zrobiłem, yy, ponieważ no nawet nie mam dużo do powiedzenia, a cięć nie będę robił, tylko od razu zrobię go już tutaj na wizji. Okej. Dobra. Pios-, yy, piosenki, ojeju. Odcinki będą wychodziły mniej więcej tak yy, co tydzień, więc yy, nie pisać, kiedy kolejny odcinek. Okej, dobra. Mhm. Dobra. Ten Pokémon, charakterystyczne dla niego są te warkocze, które właśnie wypełniam. I teraz na razie ich nie widać, jak tak no, popatrzymy, to w ogóle ich nie widać. Z czasem się go wypełni i o, spacja nie chce, o dobra, zadziałała. Mhm. Wydaje się, że to bardzo prosty Pokémon, tak też mi się wydawało, dlatego go zacząłem robić, ale po dłuższym, naprawdę dłuższym czasie stwierdziłem, że jest okropnie trudny. Okej. Pam, pam, pam. Jeszcze tutaj. Hmm. Dobra, teraz zacznijmy sobie tutaj wypełniać. Okej. Przepraszam za to, że nic nie mówię, ale no nawet nie wiem już co, bo tutaj wszystko, co chciałem, to już powiedziałem. Yy, dobra. I let's play nie będę nagrywał z powodu tego, że no jest ich sporo i bez sensu, żeby były kolejne. Jak już to mogę co najwyżej tam testować jakieś survivale, które są w internecie, ale nie, raczej nie będę. No zobaczymy, jak mi wyjdzie, jak na razie z pomnikami to jest mój główny cel i tu głównie będę nagrywał.
No co jest z tą wełną? Boże, jakoś krzywo stawiam tutaj te y, klocki bawełny. Aha. Bez skojarzeń, tak bym poprosił od razu. O, taka do widzów prośba. No i okej, zobaczymy z góry, jak to tam no wygląda. O, tutaj jeszcze. No, no, no. Okej. Dobra. Muszę zrobić tak najszybciej, żeby mi tutaj czasu nie zabrakło. Oj. Boże! Głupia wełna. Oks, tutaj chyba już mamy wszystko zrobione, idziemy dalej. No, widzicie, że nie ma trawy na tych klockach, bo zrobiłem całego tego Pokemona i później już tylko usuwałem te niebieskie klocki. Także, no można powiedzieć, że troszkę poszedłem na łatwiznę. No ale przepraszam, no bez sensu, żebym robił cięcia, później było, że coś oszukiwałem albo coś. I wolę już zrobić to na wizji, a nie robić co chwilę cięcia. Okej. Mm. O. O, jeszcze tu. Może spacja bez tego programu działającego działa pięknie, a teraz po prostu tak muli, że nie mam pytań. O, ominąłem. O, właśnie sami widzicie. Słyszycie, że klikam, a... No. Boże, widzisz i nie grzmisz. No. Okej. Dobra, teraz już tylko polecę, jak będę miał tutaj wam pokazać. Chyba wszystko już. Okej. No, no. Nie no, spoko. Fajna pogoda, ja siedzę i nagrywam. Serdecznie zapraszam do oglądania mnie i subskrybowania moich filmików, fu, mojego kanału na YouTubie MinecraftPomniki, tak od razu dla was.
Yy, jeżeli oglądasz mnie pierwszy raz, to yy, ta seria będzie trwała, mam nadzieję, jak najdłużej i tutaj będę tworzył w każdym odcinku Pokemony, no chyba że będzie jakaś specjalna okazja, na przykład tam jakieś pierwsze sto subskrypcji albo coś takiego, to zrobię na przykład jakiegoś trollface'a albo coś w tym stylu. Dobra. Pięknie. Niektórzy mogą zapytać, czemu nie robię budowli, tylko robię pomniki. Nie mam talentu do budowania domów, tylko, no talentu do pomników też nie mam, ale no wolę robić pomniki niż domy. Oks. Jeszcze o, tu troszkę. Ok. Wy tego nie słyszycie, ale tutaj dźwięk mi tak się spóźnia, że nie mam pytań. Dobra, chyba cały Pokémon... O, jest już zrobiony, bardzo fajnie. Pokażę wam go teraz z góry. Yy, tak więc, no to już będzie koniec odcinka i... No przepraszam, że jest taki krótki, no ale nie mam tutaj zbytnio już co mówić, także... Yy, dziękuję, ja jestem Creep Hunter. Widzimy się w kolejnym odcinku. Dziękuję, dobranoc, pa pa.